Pode mną dwóch. Magii też. Do środka ci wskoczyli.
Okej, no jestem na górze cały czas. Siedź na tej górze i tyle.
Ale jestem na dole cały czas.
Próbuj wrócić na górę.
No mogę, ale... Zajęli naszą ufortyfikowaną pozycję.
To zaraz ta pozycja nie będzie ufortyfikowana. Oni tepnęli się w ogóle tam.
Wytepali tam. Minus 14.
Strefa jest bardziej na nich. Dobrze, drzwi im rozwalasz.
No na górze.
Jeden był na dole, ta aszka.
Minus 4, 1, tak. Nam jeden team wyjdzie, nie?
Mhm.
O, ja i Magii 40 do ulta, jeżeli nie użyłam sygnali do tego na doładowanie.
Okej. Tam jest cały czas ten jeden typ. Czekaj. Jeden jest cały czas tam.
Nie. O, nie rozwalę drzwi. A, rozwaliła, dobra.
Rozwaliłeś drzwi. Przeszedł za tamten jeden.
Co z drugimi? Pewnie szczurzą jeszcze bardziej. Dobra, Magii już ulta ma.
Okej. Jeden skrakowany.
A idą wrócili.
Szalona magii skrakowana. Kurwa. A, też mają krabera.
Nie, to chyba nie Kraber.
To jest kraber.
Inny typ.
Dobra. Złapuję. Złapnąłem krabera bez amunicji na ten.
Strzelam do innych jakichś na naszym S.
Okej. Chodźmy tu na dole.
No, strzela do mnie. Jest za tym.
No.
No to robię tarczę.
Jeden czerwony armor.
Jeden tu.
Okej.
Jeszcze plecy będziemy mieli. Na górze minus 80.
Tutaj minus 80 też. Właśnie zmienił mu się z fioletowego na czerwony.
Mm.
No dobra, świry. Jesteśmy przy pierścieniu.
Raszują ten budynek.
Dobra, jeden dalej tam jest. Spierdolił kół.
No. O, Aszka zaskoczyła. Gdzieś tu będzie.
Okej.
Raszują nas.
Mhm.
Tarczę mi wbiło. Jeden się wybił.
Okej.
Nade mną?
Pierścień blisko. 10 sekund. Odchodzi.
Jeden tam.
Okej.
Mi się ammo niedługo skończy.
Okej. Aszka 122.
Aszka po HPK.
Ja nie mam w ogóle tarcz już. Ostatnie dwie małe.
Aszka na mnie.
Madmagi powalona.
Na mnie, na mnie.
Ja jestem low.
Leży.
Muszę zeswitchować armor.
Kraber kolejny, no. Valkyria. Ładuję tarczę.
On jest sam chyba.
Sekunda, sekunda.
Okej. Jest tu. 14 czerwony armor.
Tak. Po czerwonym.
Ładnie.